No dzisiaj Trzech Króli, to przydałoby się jakaś opowieść, nie? Słuchajcie, no narodził się Jezus i co? I miałoby tak być pięknie, ludzie mieli być wolni, szczęśliwi, wyzwoleni, a tu ni chuja. Ktoś wreszcie powiedział te słowo: „Zabijam cię w imię Boga”. I tak się zaczęła ta historia chrześcijaństwa na tym świecie od zabijania. I jak długo zabijali? Bo setki, nawet może i tysiące lat. Ludzie, i my dalej chodzimy do tego kościoła i gdzie nas nie uczą od tego, jak być szczęśliwy, jak się wyzwolić, tylko moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. I jak? Czy to były słowa Jezusa? Czy Jezus na pewno uczył tego, co mamy w dzisiejszym świecie? Gdzie w tej świecie jest bezwarunkowa miłość? Gdzie jest miłosierdzie? Gdzie jest współczucie? Gdzie jest empatia? Nigdzie. Chodzimy jak te zabłąkane owieczki, dalej wierząc, idąc do kościoła, że coś się w naszym życiu zmieni. Nie. Ta nasza zmiana powinna być tutaj, w naszych sercach, bo tu jest nasza prawdziwa świątynia. Tu jest to, co powinno się w nas wytwarzać, ta empatia do ludzi, to współczucie, miłosierdzie i pomoc jednemu drugiemu. A jest zupełnie inaczej. Dużo ludzi później wyparło się ten, bo zauważyli, że to jednak nie idzie w złym kierunku, zostali ateistami i mają teraz nową wiarę, naukę i medycyna. No ale co im z tych nauki, jak ludzie dalej cierpią, dalej chorują, dalej umierają. Na raka 95% po chemii umiera. To gdzie jest ta wasza znowu wiara w tą naukę i w tą medycynę, jeżeli jest coraz więcej chorób, coraz więcej i coraz więcej? Czy my idziemy na pewno w jakimś dobrym kierunku w tym świecie? Czy to jest na pewno wiara, katolicyzm i wiara jest okej, ale katolicyzm i nauka, medycyna, czy to jest to, czy to jest ten dobry kierunek? Ja tam nie widzę żadnego dobrego kierunku. To wszystko idzie do jakiejś kontroli, do niewoli, bo zawsze nas zniewalali. Zawsze. Obojętnie jak ktoś coś wymyślił, to tylko po to, żeby z nas zniewolić. A my jak te głupie barany, jak te kury, tylko dziobią te jedzenie i nie widzą nic. Nie widzą nic. Nawet jakby ktoś przyszedł do takiej kury, mówi: „Ty kura, wiesz, po co nas karmią? Oni nas karmią po to, żeby nas zjeść”. Ach, ty, to twoje te teorie spiskowe i dalej dziubie, aż przyjdzie taki moment, że ją zabiorą, uwalą głowę i zjedzą. Tak wygląda nasze życie. Ślepa wiara w katolicyzm, nie w Boga, nie w Jezusa, bo to jest zupełnie inna wiara, ale w katolicyzm, w naukę, w medycynę kończy się tym, że dalej cierpimy. Dlatego, ludzie, warto się zastanowić, dokąd zmierzasz, kim chcesz być i gdzie jest twoje serce. Na razie w ten dzień.